Hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie, ja jestem KaMaL, a to jest ósmy odcinek z naszej serii Zagrajmy w GTA 3. Ruszamy do kolejnej misji do Kenji'ego, zdusić układy.
When trouble looms, the fool turns his back, while the wise man faces it down. The Colombian cartel have ignored repeated requests to leave our interests in liberty well alone. Now they are negotiating terms with the Jamaicans in order to humiliate us further. They are finalizing a deal across town. Take one of my men, steal a Yardie car, and go pay your respects to the Colombians. Our honor demands that you leave no one alive!
No i dobra. No i moi drodzy, właśnie musimy ukraść w tym momencie auto gangu Yardies. To auto jest takie bardzo charakterystyczne, mianowicie ono ma taki brązowy, bordowy kolor z takim beżowym dachem i panterkę ma w środku. To jest to, to nie jest to. Ogólnie, moi drodzy, członków gangu Yardies znajdziemy na północy, tak jak było napisane w dolnej linijce przed chwilą. O, stój, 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 chłopie, stój. Kurde. Dobra, jedź po swój kontrakt, spadamy stąd. Udało się. Kurde. Ale widzicie, tutaj mamy właśnie dużo tych członków gangu Yardies, przez co oni mnie od razu zaatakowali. Także no łatwo tego auta nie było ukraść, ale na całe szczęście w miarę sprawnie mi to wyszło. Także jedziemy w tym momencie po ten nasz kontakt, który nam pomoże rozprawić się z członkami kartelu kolumbijskiego oraz z tymi członkami gangu Yardies, żeby tego całego porozumienia nie podpisali. O cholera. Kurde, no średnio, średnio, średnio z tym autem będzie. A to jeszcze nie tutaj w ogóle, ojej, źle skręciłem. Kurde. Dobra, trochę to auto rozwalone, ale spoko, ujdzie w tłumie. <laughs> Damy radę z nim, mam nadzieję, dobra. Wsiadaj, hopok. Może szybciej trochę. Ja pierdzielę, jeszcze wolniej, chłopie, idź, no. <laughs> Nie mamy całego dnia. Co za typ, no. Spotkanie odbędzie się na parkingu szpitalnym w Rockford, dobra. Okej, niestety mam dosyć auto rozwalone, przez co nie będę mógł strzelać z auta, robić tak zwanego drive-by. Więc będziemy musieli chyba z tego auta wysiąść. Poczekajcie, gdzie tu się wjeżdża ten parking w ogóle? Tutaj chyba można. Okej. Dobra. Jesteśmy.
No i co? Coś tu się wydarzy? Czy się cutscenka zacięła? <laughs> Oby nie. No co się stało? Zacięło się coś? Nie, podchodzi do nas, dobra. Moi drodzy, tu najlepiej wiecie co, wydaje mi się. Pięknie. Niech jeszcze to auto wybuchnie. Dobra. Moi drodzy, ten nasz nie musiał przeżyć, od razu mówię, nie jest to istotne. Dobra, wiecie co? Nie chciałbym brać tego auta, bo ono jest strasznie poobijane, kurczę. Ja bym wolał mimo wszystko jakieś nowe, na przykład to. Takie ładne sobie stoi. Bardzo ładny ma kolorek. Esperanto, o kurde, Esperanza. <laughs> Esperanzą to się średnio będzie jeździć. Ja zawsze to sobie tak żartobliwie nazywałem to auto Esperanzą. No dobra. Miejmy nadzieję, że ten alarm przestanie w końcu wyć. Byłoby miło, dobra. Ale kurde, bardzo ładny kolorek ma ta Esperanza, muszę przyznać, podoba mi się. Taki jasno-niebieski, sympatyczny, ale ja dzisiaj normalnie błyszczę przed wami nazwami kolorów. <laughs> Dobra, w sumie oni mnie niemalże nie obili, oni się chyba skupili na tym naszym typie, dzięki czemu ja straciłem zaledwie 7 punktów Kevlara, także spoko. Mi się to podoba. Kurde, ale teraz normalnie całe miasto do nas pruje. Znowu, tak jak na poprzedniej wyspie. W Portland. <laughs> Co chwilę ktoś do nas strzela, no masakra jakaś. Ja nie wiem, co ci ludzie się tak do mnie prują. Dobra. Siup, drift. Drift Esperanzą, czemu nie? Dobra, i nie pamiętam, czy jeszcze będzie jakaś misja u Kenjiego. Mam nadzieję, że nie. Teraz tak, gdzie ja to musiałem odstawić w ogóle? Chyba tu na dole. Tak, tutaj. Okej. Dobra. I mam nadzieję, że to już właśnie będzie koniec misji u niego, bo chciałbym mimo wszystko zabrać się już za Raya. Bo muszę przyznać, moi drodzy... A nie, jest jeszcze jedna misja u Kenjiego. Dobra, to wiecie co, niech będzie. Zabierzemy się za nią. Mam nadzieję, że nie zginę. <laughs> Bo będę musiał nadrabiać jeszcze tą poprzednią misję, ale mimo wszystko właśnie mam nadzieję, że nic nam się nie stanie. No kurczę, no, w tej poprzedniej misji niemalże nic mi się nie stało, więc wydaje mi się, że będziemy bezpieczni teraz w miarę też. Dobra, zobaczymy. Shima.
To be truly strong, it is important that you never show weakness. The businesses fortunate enough to have our protection settle their accounts today. Go and collect the money immediately, so we can enter it into the casino accounts.
Ta misja wydaje się dosyć aż za prosta wręcz. Moim zdaniem. No okej. Okay. Moi drodzy, biegnę tutaj. Wow. Ja pierdzielę. Jakby mi się teraz kloc zbagował, to po prostu masakra. Wiem, że tu jest demon. Najszybsze auto w grze. Razem ze... Chociaż nie wiem w sumie, co jest najszybsze w grze. Serio, tu nie wejdę. Dobra, to weźmy tego demona. Nie wiem, czy właśnie demon jest najszybszy, czy Cheetah może? Nie mam pojęcia. Mi się osobiście kojarzy, że demon jest najszybszym autem. No ale to już takie moje domysły tylko. Jak ktoś wie, które jest auto w grze jest najszybsze, to napiszcie śmiało. Ja się chętnie dowiem. Wow, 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 ale jak ten demon ciśnie, ja pierniczę. Dawno tym nie jechałem. Niu, niu. F1. Okej, jesteśmy. Teczka odebrana. I co to wszystko? Tak po prostu? I po kolejną? Wydaje mi się to trochę podejrzane, a szczerze mówiąc nie Wow, wow. Nie wierzę. O kurde, dobra. Chciałem powiedzieć, że policja mnie nie będzie gonić i tak nie goni. Ale dobra. Bo wiecie, w GTA 5 zawsze jest tak, że jak choćby uderzycie radiowóz policyjny przez przypadek, to was gonią. O kurde. Ostrożnie. A to w ogóle członek gangu Diablo, patrzcie. A to ciekawe. Nie mam pojęcia, co on tu robił. Znaczy, dobra, no może sobie po prostu przyjechał w odwiedziny, prawda, do jakiegoś ziomeczka, czy coś. Dobra. I co ciekawe, ten kwadracik teraz na minimapie jest różowy. A nie ten jasno-niebieski, jaki był przed chwilą. Ciekawe, ciekawe dlaczego. Tu się coś wydarzy jak nic. Czekajcie. No, tu się ewidentnie coś wydarzy. Okej.
I can't pay you, and I wouldn't pay you if I could. Some young gang just jacked up the place. They took everything. You guys are useless. What kind of Yakuza are you anyway?
<laughs> Dobra. Aha, czyli zajewanili mu kasę po prostu, tak? Wymierz karę gangowi odpowiedzialnemu za napad i odzyskaj opłatę za ochronę. No dobra. Jedziemy. Lovely by a stranger. Uwielbiam ten numer. Wiem, że mówiłem to już, ale uwielbiam ten numer po prostu. Wow, wow, wow! W dupę wafla. Co oni tak we mnie wjechali? Kurde, się... Co tu się dzieje w ogóle? Aha, oni w Portland są! Poważnie? Wiecie co, ale po pierwsze wymieniłbym auto na jakiekolwiek. Bo tamto mamy już strasznie obite.
Dobra, Esperanza może być. Okej, czyli oni są w Portland, kurczę. No dobra, czyli my w tym momencie... Wow. Czyli my w tym momencie musimy do Portland się teraz przejechać. Chyba w dobrą stronę jadę, wydaje mi się. Tamten most jest także. Także, no, jadę w dobrą stronę. Dobra. Tylko teraz musimy znaleźć jakąś drogę. Tutaj chyba najlepiej będzie. A czekajcie, wiecie co? Skoro już mamy tutaj serduszko, to ja sobie to podniosę. Okej. Zawsze więcej HP. Przyda się. No dobra. Kurde, ej, dlaczego mnie goni policja? Do mnie strzelają, mnie goni policja. Jeszcze źle pojechałem, no cholera jasna. Ale mnie ci członkowie gangu Yardis irytują, no. W ogóle ich jest tak pełno na ulicach. Masakra jakaś. I nimi policja się nie zajmie, nie? Ale mnie gwiazdka może gonić za to, że przypadkowo przejechałem gościa. <laughs> Dobra, teraz czekajcie. Tutaj, dobra. Kamera QIE się przydaje. Bo niestety w tej części nie ma swobodnej kamery z auta. Chyba w czwórce dopiero była, nie? Bo w San Andreas chyba też nie było, czy źle pamiętam. Powiem wam, że mimo tego, że ja San Andreas przechodziłem dwunastokrotnie około, to szczerze mówiąc nie przypominam sobie. Czy tam była swobodna kamera. Nie pamiętam, naprawdę. Wszędzie te Esperanzy jeżdżą, dobra. A wiecie co? Tak swoją drogą wymieńmy to auto, bo ono już się dymi. Także niech będzie. Dawaj mnie tą Esperanzę, synu. Dobra. A synu to kobieta była. <laughs> Okej. That we got. Dobra. Przy okazji zbierzemy sobie tu gwiazdkę, żeby nas nie goniła psiarnia. Okej. Mam nadzieję też, że mafia mnie nie postrzeli, a nic takiego się nie stanie. Ej, ej. A to w ogóle gang Diablo chyba sobie zajewanił, patrzcie. Tą wypłatę. No, bez kitu. Skubani. Okej. Spadamy szybko stąd. Chcę odwieźć pieniądze do kasyna. Dobra. Teraz, moi drodzy, poczekajcie. Nie, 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 nie. My musimy się wrócić tą samą drogą, którą ja przyjechałem przed chwilą. Kurde, którędy ja przyjechałem?
Tędy? A czekajcie, bo w grze też były podziemne tunele, ja zapomniałem o tym zupełnie. Właśnie wjeżdżamy do podziemnego tunelu, poczekajcie. Shoreside Vale, Wyspa Staunton, no właśnie, przecież tu też można przejechać. Zapomniałem o tym zupełnie, to jest o wiele bezpieczniej. No i właśnie, Wyspa Staunton w tą stronę, Shoreside Vale jest, jak widzicie, zablokowane. Dobra, super! Zapomniałem o tym zupełnie, szczerze mówiąc. O tych podziemnych tunelach. Dobrze, że tu trafiliśmy. Wiem, że tam była cheetah, ale już... Już kij z nią! Pojedziemy naszą kochaną Esperanzą. <laughs> Jestem też ciekaw, gdzie my w ogóle wyjedziemy na tej wyspie Staunton z tego tunelu. Gdzie my będziemy w tym momencie? O! Nie kojarzę tego regionu. A, to jest tutaj! Okej. Oczywiście reklamy Rockstara w jego własnej grze, czemu nie? No wiecie, no jak ktoś robi grę, to czemu się w niej samej nie zareklamować, prawda? <laughs> Spoko zabieg moim zdaniem. Dobra, także jedziemy do Kenjiego, dajmy mu kasę i liczę na to, że u Kenjiego to będzie na tyle, bo chciałbym sobie mimo wszystko zapisać stan gry, żeby nie było jakichś przypałów. Kurde, proszę do mnie nie strzelać. I powiem wam, chciałbym też już się zająć Rayem, bo Ray ma dosyć trudne zadania, muszę przyznać. Ray ma naprawdę trudne misje. Ja u Raya, powiem wam, chyba najwięcej się męczyłem w całej grze z jego zleceniami. Trzeba przyznać, że Ray ma naprawdę hardkorowe te misje i mam nadzieję, że one nie sprawią mi tyle problemów na let's playu, co właśnie kiedyś mi sprawiały. Bo będzie nieprzyjemnie. Dobra. Także jedźmy na parking, bo widzę, że na parking po raz kolejny muszę zjechać. Niu. Dobra. I jesteśmy. I mówię, mam nadzieję, że dla Kenjiego to będzie wszystko i właśnie będziemy mogli zabrać się za Raya, którego nie lubię, no ale cóż. Nie każdą postać w GTA trzeba lubić, prawda? Lubić, lubić, lubić się mówi. Jeszcze Kenji ma misję? No nie wierzę w to. Ale dobra, wiecie co? To może zróbmy tak, że ja zrobię tu cięcie w tym momencie i spotkamy się u Kenjiego, bo ja bym po prostu chciał sobie zapisać stan gry. Także widzimy się za chwilkę. Dobra, moi drodzy, jestem u Kenjiego, także lecimy z kolejną misją dla niego. Uderzenie.
You. How fitting you should choose this moment to show your worthless face. It would appear your attempts to dissuade the Jamaicans from becoming bedfellows with the cartel were wholly inadequate. Yardie pushers line Liberty streets selling packets of spank like they were selling hot dogs. Those cartel pigs are laughing at us, at me. I will give you one last chance to prove my sister's faith in you to be well-founded. Run these scumbags into the ground and wash your shame in rivers of our enemies' blood.
Dobra, ta misja była w sumie w miarę prosta. Musisz zamordować co najmniej 8 dealerów z gangu Yardie, no właśnie. I moi drodzy, no właśnie, zabijaj jak najszybciej, bo się pochowają w swoich norach.
Mówię, misja jest dosyć prosta, ale można ją łatwo spierdzielić właśnie przez to, że się po prostu nie nadąży za tymi dealerami. Co mi niejednokrotnie się zdarzało. Bo mówię, misja w swoich założeniach nie jest jakaś skomplikowana, tylko właśnie ci dealerzy dosyć szybko znikają z mapy i to jest zasadniczy problem. Okej. Oczywiście nie musimy ich dosłownie rozjeżdżać, jak to gra nam mówi. On jest tu w parku. Dobra. Okej. No naprawdę zabrało mi 20 punktów Kevlara za to, że spadłem, tak? Jakie to jest głupie. To mnie strasznie irytuje w tej grze, muszę przyznać. No i dobra, jedziemy do kolejnych. Niech się jakiś pokaże blisko. Tutaj w prawo będzie, dobra. Okej, rozjechany. Co prawda nie chciałem go rozjeżdżać, ale niech już będzie. Dobra. Także tu mamy kolejnego. Zaraz się za niego zabierzemy. Gdzie on jest? Okej, rozjechany. Dobra, i mamy połowę w tym momencie. Poczekajcie, bo tu jest kolejny. O nie, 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 nie w podziemny tunel. Tam to ich na pewno nie ma. Kurde, nie marnować czasu, nie marnować czasu. Bo oni naprawdę szybko znikają. Tu się najświeższy pojawił, więc on mi nie zniknie. Także jedźmy do niego tutaj szybko. Ej, what? To gdzie on? Co, on jest naprawdę w tym podziemnym tunelu, czy gdzie on jest? Już nie wiem. On jest tutaj chyba. No, tutaj jest. Kurde, serio? Trzeba było to tak zrobić. Dobra, jeszcze moi drodzy trzech. Lecimy szybko. O kurde. Klot, wysiadaj. Dobra. Bierzemy taksówkę i spadamy. Szybko, szybko, Klot, okej. Żyjemy. Dobra, jeszcze dwóch, jeszcze tylko dwóch. Come on. Pojedziemy do tamtych. Kurde, taksówka nie była najlepszym <laughs> wyborem. O nie, oni znikają już. Kurde, mam nadzieję, że tamten nie zniknie. Już się chyba nowi nie pojawiają. Ajajaj. Problem jest. Dawaj, Klodzik, szybciej z tą taksówką. Ciś, ciś, ciś. Dobra, ten już nie zniknie. Już jestem za blisko niego, żeby zniknął.
Okej. Ale pojawił się kolejny, widzę, dobra, dobra. Także, no jeszcze jednego musimy, no. O, i jest kolejny, dobra. Okej, super, mamy co najmniej 8, także misja jest już, moi drodzy, zaliczona. A wszyscy pozostali, których zabijamy, będą się liczyć jako bonus, dzięki któremu zarobimy dodatkową gotówkę po prostu. Także teraz już się nie ma co aż tak bardzo spinać, bo gotówki w tej grze i tak nigdy za wiele. Nigdy za mało, znaczy się. Nie, co ja powiedziałem? Nigdy za wiele, nigdy za mało, coś porąbało mi się powiedzonka chyba. <laughs> A przez to, że coś dziwnego za ścianą słyszę, jakieś wiercenie, rozproszyło mnie to trochę. Ale dobra, zabiłeś 8 członków i proszę bardzo, misja zaliczona w tym momencie. No dobra, to wiecie co? Myślę, że możemy sobie jechać zapisać grę. Już zrobię to przy was, akurat w tym przypadku. I pojedziemy sobie do Raya, przynajmniej jedną misję dla niego zrobimy. Dobra, już nie będę brał tego cheata, bo nie ma potrzeby. Już niech będzie ta taksówka. Nie jest ona taka zła. A skąd tu wiercenie? Znaczy w sensie, słyszałem wiercenie za ścianą i przez to mnie to tak rozproszyło. A gotówki chyba nigdy za mało, chciałem wcześniej powiedzieć, tylko mi się właśnie porąbały powiedzonka. <laughs> Chodziło mi o to tak czy siak, że w tej grze gotówki zawsze wystarcza na wszystko, no. Choć mimo wszystko nie polecam wam wydawać dużo pieniędzy do końca gry. A dlaczego, to dowiecie się na końcu serii. Tak czy siak jedziemy sobie do Raya. Mam nadzieję, że specjalnie przed Rayem zapisałem, bo chłop ma naprawdę te misje hardkorowe. No nie lubię go, naprawdę nie lubię u niego tych misji. Dobra, lecimy. Na szczęście mam Kevlar, mam dużo hapsa, mam dużo amunicji do wszystkiego, także lecimy. Uciszyć kapusia.
That scumbag, McCaffrey! He took more bribes than anyone. He thinks he's gonna get an honorable discharge if he turns state evidence. He just squealed. He's under armed protection in Witch's property down in Newport, some apartment behind a car park. Torch that place. That's it. Flush him out when you hunt him down. Make sure he never talks to nobody.
I już się zaczyna pierwsza durna misja. Mianowicie musimy... Okej, przede wszystkim znaleźć to miejsce. Gdzie moja taksówka kochana? Tutaj jest trochę obita, ale trudno. <laughs> Wyklepie się. Dobra. Teraz tak. Którędy ja mogę stąd wyjechać? To jest pytanie. No tu chyba mogę po prostu. Taksówka nie ma... Ło, ale epicki skok taksówką. Normalnie... Jak to było? Crazy Taxi? Chyba tak się ten film nazywał. Jakoś tak.
Dobra. Także, moi drodzy, lecimy właśnie do tej hawiry, gdzie przebywa świadek. Ogólnie ta misja jest o tyle durna, że tak jak powiedział Ray, trzeba wrzucić tam Mołotowa. A rzucanie mołotowami w tej grze, pojechałem naokoło, wybaczcie. A rzucanie mołotowami w tej grze nie jest, powiedzmy, no, rzeczą taką najprostszą. Ech, dobra. Oj, nie, to nie jest dobry pomysł. Poczekajcie, bo zapomniałem o czymś. A, to miałem podjechać po prostu. Okej. Kurde, kminie, jak wiecie co, ustawić pojazd, żeby on chyba tak będzie w porządku, dobra. I w tym momencie ja powinienem chyba mołotowy dostać. Albo nie? Nie, może tam... Nie. No i właśnie, kurde. Zaczyna się, moi drodzy. I na tym polega zabawa w tej całej durnej misji. Musimy dorzucić tam granatem. Kiedy ja naprawdę nie mam pojęcia, jak się w tej grze tymi granatami rzuca. Ja pierdzielę. I weź tu dorzuć, człowieku. Może stąd? A dupa tam. Kurde. Jak to zrobić, no? Nigdy nie umiałem tego ogarnąć. Ja pierdzielę. No przecież ja tego nigdy nie dorzucę, no. Może na auto wejdę? Spróbujemy tak, zobaczymy. Kurde, Klodzik, co ty robisz? Okej. Nie, bliet! Ja pierdzielę, no. Nie cierpię tej misji. To jest taki ściek. Kurde. No nie wierzę w to, no. Ja w ogóle nie powinienem dostać mołotowów? Coś mi się tak kojarzy. No bo przecież jestem tutaj, no. Spal tę budę. No chyba nie, no nie powinienem chyba jednak tych mołotowów dostać, chyba że tu może? A tu mogę wejść, co ciekawe. Tylko muszę chyba pojazdem. A poczekajcie, a może coś tam jest w tym garażu ciekawego? Zobaczmy. Znowu ta blista, kurde. <laughs> Czekajcie. Nie, to tak tylko taki błąd, dobra. Ja pierdzielę. No i weź to dorzuć, człowieku, no. Jak to zrobić? No, tak, to nie ma szans, że to zadziała w ogóle. Kurde. Nie wiem, czy podejść bliżej, czy dalej. Genialne. Ech, nie mam żadnego auta, po prostu cudownie. Kurde, no. No nie dorzucę tam, no nie ma opcji, no wszystkie granaty zużyję.
Ja pierdzielę. Ale było blisko. Czyżby? A dupa tam. Ale jest strasznie blisko. Wow. No to. Moi kochani, jestem, udało mi się, trafiłem. Jestem po cięciu.
All cars, officers require urgent assistance report.
No i cóż, no lecimy za gościem jak najszybciej. Pozwólcie, że jeszcze tylko przełączę FPS-y, bo musiałem to zmienić. Opowiem wam szczerze, że o wiele lepiej rzuca się granatami, kiedy ma się 30 klatek. O wiele celniej. Nie wiem, jak to działa. Ale tak to właśnie, kurczę, działa. Że o wiele celniej się rzuca. Dobra, teraz musimy gonić gościa i go wykończyć, także lećmy jak najszybciej. Kurde. Aj, karamba! Ciągle mi ucieka chłop, no. Ale ma szybsze auto, niestety. No dobra, spokojnie. Okej. Uciekajmy, uciekajmy. On powinien zaraz wybuchnąć. Niestety nie wybuchł, ale dobra, zaraz go dogonimy. Zaraz go dogonimy, bo on ucieka w tym momencie pieszo. Także to nie będzie teraz problem, co tu się dzieje w ogóle. Dobra, misja zaliczona, proszę bardzo. Dobra, moi drodzy. Aha, w ogóle mnie policja dalej goni. Ale to jedna gwiazdka, także spoko. Zaraz powinni sobie odpuścić. Okej, moi drodzy, słuchajcie. O kurde. Claude, wysiadaj, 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 uciekaj! Ja pierdzielę. Nie wierzę, jak ja mam teraz wybuch. Jeszcze... Kurde, jeszcze ta policja tu jest, to niedobrze. Musimy uciekać. Kurde! Panowie! Dajcie sobie spokój, naprawdę. Kurde, nie, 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 on mnie goni, on mnie goni, on mnie goni. Pierdziele, chłopie, odpuść sobie. Odpuść sobie! Moi drodzy, jak on mnie dogoni, to jest koniec gry. Dobra, w dupie z nim. Jedziemy do Pay Spray i tyle będzie. <laughs> Jest. Tylko teraz tak, gdzie to? No co jest? Pierdziele, nie żartujcie nawet. Kurde, no dajcie mi spokój, tępe psy, no. Już nie mogę z tym. No nie wierzę, no. Poważnie? No dajcie mi grę zapisać, no. Ja pierdzielę. Co tu się dzieje w ogóle? Ja nie mam pytań. Co to było? No dobra, mam auto, to jest najważniejsze. Teraz tylko do Pay Spray. Kurde.
Nie wierzę, straciłem całą kamizelkę, nie? I prawie całe zdrowie. Ledwo, żem to przeżył. Kurde. Co to było? Dobra. Jest pewien spray. Dobra, moi drodzy. Ja już poza nagraniem sobie zregeneruję zdrowie oraz kamizelkę. Po prostu pójdę sobie do Ammunition i kupię rzeczy. A tymczasem pojedźmy sobie, zapiszemy grę. I zakończymy odcinek. Ja pierdzielę. Zobaczcie, że odcinek będzie trochę krótszy. Ale muszę przyznać, że misje dla Raya są hardkorowe. Widzicie, jedna ile mi... Co? No przypadkowo mnie chłop ciepnął i... No nie wierzę w to. I mnie goni, no. Co za shit, dobra, nieważne. Pierdzielę to. <laughs> Zapisujemy grę i tyle. O ja, dobra. Okej, moi drodzy, także pierwsza misja dla Raya wykonana. W następnym odcinku zabierzemy się za kolejne misje dla niego. No i cóż, mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz. No i widzimy się najpewniej jutro w kolejnym odcinku z GTA 3. Na razie.